Witajcie. Były sobie Angele 3, Angele 3, Angele 3. Nieprawda, bo jest ich znacznie więcej, ale ja mam dla Was dzisiaj trzy. Trzy Angelki, które się pojawiły u nas w mieście. <laughs> Namówiłam trochę dziewczyn, mówię, chodźcie, weźcie, weźcie. I od razu się nasuwa pytanie, czy jestem Team Angel, czy może Team Alien? Powiem Wam tak. Jedno i drugie. <laughs> Jedno i drugie. Podobno ci, którzy kochają Angele, nie lubią alienów. Ja jestem wyjątkiem i przypuszczam, że nie jedna z Was również. Dlaczego? Dlatego, że są to piękne zapachy od Muglera. Przepiękne. Inne, zjawiskowe, niepowtarzalne. Tak, powiedzcie mi, kiedyś takie były. Prawda? Prawda jest taka, że za Thierry'ego Muglera firma wyglądała zupełnie inaczej, ale nie chcę o tym dzisiaj mówić, bo już tyle się nagadałam na ten temat. Jeżeli Was to interesuje, cofnijcie się do wcześniejszych filmików. Dzisiaj chcę się skupić na tych trzech ślicznych gwiazdkach. Zapewne większość z Was je zna, ale z całą pewnością są też takie osoby, które o nich albo nie słyszały, albo słyszały niewiele, albo chciałyby się dowiedzieć czegoś więcej. Więc jeżeli jesteście zainteresowani, cóż takiego ciekawego mam do powiedzenia ja w temacie, zostańcie koniecznie ze mną. Zacznę od tego, że Angel przeszedł reformulację. Zresztą tak jak każdy zapach, w pewnym momencie ktoś wpadł, zresztą nie jeden <laughs> zapewne, na genialny pomysł, że trzeba namieszać troszeczkę w składnikach. Sławna reformulacja, która spowodowała, że większość zapachów stała się słabsza. Tak. I oczywiście dosięgnęło to również Angela. Ja miałam tą przyjemność, że wąchałam wersję przed reformulacją i dotyczy to wód perfumowanych oraz wód toaletowych. I powiem Wam, że wyczuwam różnicę. Wyczuwam, nawet moja wersja, którą mam w tym kiełku, jest starsza od tej, którą Wam zaprezentuję dzisiaj. Chodzi mi o buteleczkę. Przypuszczam, że składniki również. I czuję różnicę. Może ona nie jest jakaś wielka, może nie jest jakaś spektakularna, ale pierwszy Angel, zapach, który bardzo namieszał w świecie perfumowym, powstał w 1992 roku. Tak, zobaczcie. Wieki temu mogłoby się wydawać. Była to kompozycja nowatorska, zupełnie, totalnie inna, wprowadzająca nas w świat zapachów gourmand, czyli takich zapachów jadalnych.
Kompozycja, która wyróżniała się, charakteryzowała się bardzo, bardzo bogatym składem i dzisiaj przygotowałam dla Was specjalnie te nutki, abyście mogli zobaczyć, jak to się zmieniało na przestrzeni lat. Ach, ten Angel, który jest tutaj, teoretycznie też posiada te nuty. Przeczytam Wam je zatem. Wata cukrowa, kokos, liść czarnej porzeczki, melon, jaśmin, bergamotka, ananas, mandarynka, miód, czerwone jagody, jeżyna, śliwka, morela, jaśmin, brzoskwinia, orchidea, gałka muszkatołowa, kminek, róża, konwalia, paczula, czekolada, <laughs> karmel, wanilia, fasola tonka, bursztyn, piżmo, drzewo sandałowe. Skład jest bogaty i to czuć w tej kompozycji. Czuć wielkie, ogromne bogactwo składników, nutek, niuansów. Ja mam tutaj pojemność, to jest, słuchajcie, 100 ml. Tak się ona prezentuje. Pierwszy raz mam w ręce taką dużą. Mam inne Angele, o których Wam dzisiaj tutaj nie będę mówiła, choć mogłabym, ale chcę się skupić na tych trzech. Jaki to jest zapach? Niezwykle kuszący, słodki, bardzo słodki. Bym powiedziała również paczulowy, taki ciepłokorzenny, owocowy, wyjątkowy. Tak jak Wam wspomniałam na początku, podobno albo się je kocha, albo nienawidzi. Ma tylu samo zwolenników, co przeciwników. Ja należę do tego zespołu, który uwielbia ten zapach. Uwielbiam, uwielbiam, uwielbiam. Pamiętam swoje pierwsze myśli, swoje pierwsze wrażenia, kiedy w ogóle je powąchałam. Powiem Wam, <laughs> że to było jak grom z jasnego nieba. Nie spodziewałam się takiego bogactwa. Ja, która wcześniej kochałam zapachy świeże, delikatne, kwiatowe, kiedy pierwszy raz powąchałam Angela, od razu się zakochałam w tym zapachu. Później, kolejnym, do którego chciałabym dzisiaj przejść, tak w kolejności, kiedy zostały wypuszczane, jest Angel Nova. To jest również 100 ml, ale jak widzicie, już flakon wygląda trochę inaczej, kolor wygląda inaczej. Mamy tu taki piękny różowy. On również, podobnie jak wersja wcześniejsza, posiada wersję wody toaletowej. I cóż mogę o nim powiedzieć? Nutki. Malina, liczi, róża damasceńska, akigalawood i benzoes. Jak widzicie, jest ich znacznie mniej. Zapach stworzony w 2020 roku, który posiada w sobie takie akordy owocowe, różane, słodkie, bym powiedziała również świeże.
I tak, u mnie, na mojej skórze otwiera się on dosyć świeżo, dosyć, bym powiedziała, ostro. Pierwszymi nutami, które czuję, jest to na pewno malina, później jest róża i Akigalawood. Jest to taki rodzaj drzewa, który wprowadza taki delikatny, pikantny element w tym zapachu. Później, słuchajcie, dochodzi do głosu liczi i on się na mnie zmienia, bo na początku jest taki dosyć, bym powiedziała, ostry, nawet bym rzekła suchy. Później dopiero się wysładza. Ja mam go nałożonego na rękę pół godziny temu i tutaj ewidentnie widzę zmianę. Na pierwsze psiknięcie ja nigdy nie byłam zachwycona tym zapachem. Nigdy nie zrobił nam jakiegoś takiego piorunującego wrażenia i już po nutach również widzicie, że on bardzo odbiega od tradycyjnego, czyli od pierwszego Angela. Tak on wygląda, tak on pachnie. Kiedy je nałożyłam, po pewnym czasie doznałam takiego delikatnego olśnienia, że one odrobinę mi przypominają mój Narcotic Flower od Maison Alhambra. Tyle tylko, że tutaj ewidentnie czuć te owoce, tam z kolei jest to drzewo. Ja je mam tutaj nałożone. I był taki moment, że one były do siebie podobne, ale to był tylko ułamek, więc absolutnie nie twierdzę, że są one do siebie zbliżone. Był delikatny akcent, który minął. Teraz jest tu przyjemnie, nie jest już tak ostro, jest delikatniej i tak się prezentuje Angel Nova. No i trzecim gagatkiem, o którym Wam chcę dzisiaj powiedzieć, jest to ta urocza 50. Angel Elixir. Tak, kolejny eliksir, ale uwaga, ten eliksir pochodzi z 2023, tak? Oj, teraz dopiero <laughs> olśnienie. Nie wiem, dlaczego wydawało mi się, że będzie 2022, chyba że się pomyliłam. Jeżeli tak, poprawcie mnie proszę w komentarzach. Niech będzie poprawnie. I tutaj widzicie, że ten flakonik, oprócz tego, że jest to 50, prezentuje się zupełnie inaczej. Zanim miałam okazję przewąchać ten zapach, byłam bardzo ciekawa, w którą stronę poszli kompozytorzy, tak to nazwę, twórcy zapachu. Czy będzie on zbliżony do oryginału, czy może będzie bardziej ekstrawagancki?
On sobie, słuchajcie, poszedł w zupełnie inną stronę. Zupełnie inną stronę. Nuty zapachowe. Różowy pieprz, jaśmin, ylang ylang, drzewo sandałowe, kwiat pomarańczy, wanilia bourbon, amber extreme albo extreme, nie wiem dokładnie jak to się tutaj czyta. Zapach białokwiatowy, drzewny, waniliowy, taki słodki. Czy faktycznie taki jest? Zmienię rękę, bo mam je tu. I tutaj już mogę powiedzieć, że on na pewno na mojej skórze się zmienia. Ponieważ kiedy na początku je nałożyłam, słuchajcie, pierwszymi nutami, które mi się kojarzyły, był kokos, którego tutaj oczywiście nie ma, ale ja już wiem, że u mnie funkcję kokosową pełni drzewo sandałowe, połączone z ylang ylang i do tego, słuchajcie, bardzo duża doza wanilii. Ja tutaj sobie zerkam, bo ja sobie zaznaczyłam te nutki w kolejności, gdzie co, kiedy się pojawiło. I później dołączył różowy pieprz, ale tak bardzo delikatnie dodany. I dopiero teraz wyczuwałam kwiaty, dokładnie mówiąc jaśmin, taki delikatny, niezbyt wyróżniający się. Zastanawiałam się, czy to jest jaśmin, czy to jest kwiat pomarańczy, ale jednak to był jaśmin. Kwiatu pomarańczy tutaj nie wyczuwam. No i teraz właśnie wanilia. Wanilia, chociaż ona też wcześniej była. Zapach wypłaszczył się troszeczkę na mnie, a szkoda, bo wiązałam z nim troszeczkę większe nadzieje, powiem Wam. Pierwsze testy jakiś czas temu, cóż, przełknęłam żabę, gdyż naprawdę liczyłam na to, że będzie bardziej nawiązywał do oryginału. Tutaj natomiast ten zapach poszedł zupełnie, zupełnie inną stronę i tutaj z oryginalnego Angela nic nie uświadczycie. Jednych to raduje, innych smuci. Ja należę do tej drugiej grupy, choć przyznam się Wam szczerze, że sam zapach nie jest ani brzydki. Nie ma tutaj nic, co mogłoby kogokolwiek denerwować i przeszkadzać. Jest on bardzo poprawny, przyjemny, ale wypuszczenie go pod nazwą Angel Elixir uważam za, osobiście, moja opinia, za duży błąd. Gdyby on poszedł w inną stronę, myślę, że byłby ciekawy. Troszeczkę on jakby wkrada się w te klimaty Alien Goddess. Tak, zakrzyczycie mnie, powiecie, że to są zupełnie inne zapachy. Cóż, takie są moje skojarzenia. I odkąd Muglera przejęło L'Oreal, mam wrażenie, że właśnie one Te kompozycje są tworzone w taki sposób bardzo, bardzo poprawny, taki bardzo mający przypodobać się innym. Tutaj był ten sznyt, ta rysa bardzo charakterystyczna, ta rysa bardzo wyróżniająca tą kompozycję na tle wszystkich innych, które powstawały. Tutaj mamy wodę perfumowaną, która będzie schlebiać większości gustów, tak to powiem. Produkt taki dla mnie bardzo bezpieczny, bardzo mainstreamowy, bardzo taki designerski dla wszystkich. Nie mówię, że to jest zły zapach, absolutnie nie, ale tesenewrati, jak to mówią. Tutaj było piękno i charakter. Tutaj mamy piękno. I teraz tak, mamy również Angel Nova. Wy wiecie, że po moim <laughs> od razu można odczytać, czy zapach mi się podoba, czy też nie. Z tej całej trójki największą miłością darzę pierwowzór. Uważam, że mimo reformulacji, mimo upływu lat jest on świetny. Podoba się? Wyróżnia się nadal, mimo wszystko nadal się wyróżnia. Mało tego, wyróżnia nawet się teraz chyba bardziej na tle tych dwóch kompozycji nawet, niż inne wody perfumowane, które obecnie są tworzone. Dlatego chyba będę im wierna, słuchajcie, do końca żywota Angela. Tutaj natomiast, gdybym miała wybierać z tych dwóch, myślę, że jednak padłoby na eliksir, dlatego że jest tutaj ta słodycz, a ja kocham słodziaki. Mamy tutaj tą wanilię, świetnie jest połączona z tą fasolą tonką. Ten jaśmin również robi robotę, ylang ylang. Tutaj natomiast dla mnie jest mimo wszystko zbyt wytrawnie, zbyt ostro. Nie miałam przyjemności wąchania wody toaletowej. Wiem, że jest różnica między perfumowaną a toaletową i właśnie osoby, którym perfumowana troszeczkę może przeszkadzać, drażni, tak jak mnie. Toaletowa będzie bardziej odpowiadała. Nie mam. Wierzę na słowo. A tutaj jest śliczna. <laughs> Jest przepiękna. Jestem ciekawa, Jaki kolejny Angel nam przygotują, jak będzie pachniał, czy będzie jeszcze kiedykolwiek, jakiekolwiek nawiązanie do nich, czy też nie. Napiszcie mi koniecznie w komentarzach, jaki jest Wasz ulubiony Angel, czy ten pierwszy z nieziemskimi parametrami, nawet po reformulacji, ciągnący się przepięknym ogonem, z niesamowitą trwałością, projekcją, czy ten, który jest tak inny, taki bym powiedziała chrupiąco świeży, w przepięknym opakowanku, z równie dobrymi parametrami, czy ten, który jest najbardziej inny z nich wszystkich. Mimo nazwy Elixir, bym powiedziała, że parametry, czyli projekcja i trwałość są skromniejsze. Bywa to zaletą, nie mogę zaprzeczać, jeżeli ktoś nie lubi mocnych, intensywnych woni, tutaj na pewno bardzo dobrze się odnajdzie. Czekam, kochani, na Wasze komentarze. Napiszcie mi, który z nich jest Waszym faworytem, czy wręcz przeciwnie, unikacie, uciekacie, obojętnie co by to nie było, od Angela trzymacie się z daleka. Czy może wolicie Elian? Wersję oryginalną, czy może któryś z flankerów? Chciałabym bardzo poznać Waszą opinię. Pogadajmy sobie trochę, <laughs> powymieniajmy, zobaczmy, czy się zrobiły jakieś drużyny. Ja dziewczynom dziękuję za to, że mogłam je sobie dzisiaj wziąć i Wam o nich opowiedzieć. Zobaczcie, jak one się ślicznie prezentuje. No po prostu cudeńko, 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 cudeńko. Buziaki. Do następnego razu. Cześć.